Wszyscy doświadczamy pewnych form cierpienia, bez względu na to, czy jest to chwilowy dyskomfort, czy chroniczny ból albo doświadczane latami cierpienie. Mam głębokie przekonanie, że wszyscy potrzebujemy przeciwdziałać temu cierpieniu, a jako istoty społeczne możemy sobie w tym pomóc. Kryzys i zmiana są czymś nieuniknionym. Prędzej czy później przyjdą. W moim przekonaniu mamy większą szansę na przetrwanie, szansę podjąć dobrą decyzję, kiedy jesteśmy uważni i współczujący, kiedy umiemy otoczyć się troską, życzliwością, pogłębiamy swoją mądrość, jesteśmy świadomi pełni bieżących doświadczeń, potrafimy dokonywać słusznych rozróżnień, podjąć dobre działania dla siebie i dla swojego otoczenia. W trakcie jesieni mindfulness mamy możliwość skorzystać z przeróżnych form praktykowania mindfulness w różnych obszarach naszego życia. Jesień mindfulness to tylko okazja do praktyki formalnej, po to, aby wiosną, latem i zimą przejść naturalnie i łagodnie do praktyki nieformalnej, czyli do życia. Zabrać to, czego się nauczę, poza poduszkę medytacyjną. Liczę na to, że to wydarzenie da nam okazję do tego, żebyśmy wspólnie zastanowili się nad tym, jak pogłębiać naszą mądrość na temat tego, jak funkcjonujemy, dbać o satysfakcjonujące relacje, otoczyć się troską, życzliwością, odpamiętać w sobie współczucie, odwagę w zauważaniu tego, co trudne i podejmować intencjonalne działania przeciwdziałające naszemu cierpieniu, naszemu dyskomfortowi, temu, co trudne w nas i w naszym otoczeniu. Liczę na to, że pomoże nam to być bardziej spokojnymi. Damy radę być bliżej siebie, z życzliwością i otwartością radzić sobie z własnymi emocjami, zachowaniami, wrażeniami w ciele, pojawiającymi się myślami. Być może podziałamy też w obszarze wypalenia zawodowego. Moją główną intencją jest pogłębienie własnej praktyki, I stworzenie takiej przestrzeni, w której i ja będę mogła pogłębiać tą praktykę i moje otoczenie.
Dla mnie jest to świadomość głęboko akceptująca, czyli jeżeli coś się we mnie pojawia, to nie udaję, że tego, że tego nie mam. Nie uciekam od tego, co trudne, nie lgnę do tego, co przyjemne, otwieram się na to, co faktycznie jest, czyli głęboka akceptacja tego doświadczenia, gdy jesteś, gdy jesteś, gdy jesteś w praktyce, gdy jesteś mindful. To, co dla mnie też jest istotne w uważności, to to, że za uważnością powinna iść mądrość. Czyli stopniowo, gdy obserwujesz siebie w tej chwili bieżącej, zauważasz, jak funkcjonuje twój umysł, co prowadzi do tego, że jest ci z tobą dobrze, że innym jest z tobą dobrze, a co prowadzi do tego, że czujesz cierpienie, brak satysfakcji.
Dla mnie wstępem do relacji z drugą osobą czy ze światem jest przede wszystkim kontakt ze sobą, czyli jeżeli mam dobry kontakt ze sobą i świadomość siebie, swoich emocji, swoich myśli, swojego ciała, wchodzę w lepszy i w pełniejszy kontakt z drugą osobą czy ze światem, ponieważ dokładnie wiem, co, co się wydarza we mnie, jak spotykam się z drugą osobą.
Jak już jakiś czas praktykuję, to zauważam choćby subtelne zmiany. Łatwiej może jest mi się skupić albo po prostu zauważyć swoje rozproszenie. Też często jest taka informacja zwrotna od bliskich nam osób, że one nam mówią, że trochę jesteś, trochę jesteś inny, inna, trochę spokojniejszy, może jesteśmy mniej reaktywni, to znaczy reaktywni, że nie tak mocno angażujemy się w każdą emocję, albo nawet jeżeli się zaangażujemy, to to nie jest tak, że teraz nie będziemy odczuwać emocji, że się nie zestresujemy, że już na przykład nie będziemy mieć ataków paniki, ale że łatwiej nam będzie z tych emocji wyjść, że nie będzie to tak intensywne albo i że nie będzie to tak długo trwało, że szybciej też to zauważymy, nawet jeżeli już to będzie miało miejsce w trakcie. Czyli przede wszystkim, czy jest, czy przekłada się to na korzyści w moim życiu, jaki jestem w relacjach z innymi, jaki jestem w relacjach ze sobą. Jak pojawia się trudność, to jak teraz do tej trudności podchodzę, czy jestem w stanie coś nowego zauważyć, czy moja perspektywa się zmienia. Też jest ważne, co po tej części formalnej ja, ja, ja robię, czy sobie przypominam o tych ćwiczeniach, o tych zaleceniach, które miały miejsce w trakcie mojego formalnego treningu, tych formalnych ćwiczeń.
Na przykład wtedy, kiedy e, czujemy, że mamy zaufanie do samych siebie. E, wtedy, kiedy e, na przykład czujemy, że powinniśmy się samym sobą zaopiekować. Kiedy zachowujemy się odważnie, ale nie brawurowo. Kiedy zauważamy, że kieruje nami lęk i decydujemy, czy chcemy tego lęku posłuchać. Bycie w mądrym umyśle to jest też często unikanie sytuacji, które są dla nas niebezpieczne. Są pewne praktyki, które um, pozwalają z tej wewnętrznej mądrości skorzystać, ale tak naprawdę nawet jeżeli ktoś nigdy nie słyszał uważności, nigdy nie medytował, to również może czerpać ze swojego mądrego umysłu. Każdy człowiek pragnie zmiany. Pragnie, żeby było mu w życiu lepiej, łatwiej, pragnie cierpieć mniej. Jednocześnie trzeba zaakceptować, że moje życie jest jakie jest i to jest widocznie najlepszy możliwy rezultat. Ale jeżeli ja chcę zmiany, jeżeli ma być lepiej, no bo nie masz wpływu na przeszłość, ale masz wpływ na przyszłość od chwili aktualnej, no to musisz starać się bardziej.
W większości przypadków jesteśmy złączeni z tym, co myślimy. To znaczy, że przyjmujemy punkt widzenia naszych myśli i wierzymy w to, co one mówią. Wtedy nasze emocje i nasze działania są od nich uzależnione. A kiedy nabieramy dystansu do tego, co mamy w głowie, wtedy nasze myśli przestają być naszą rzeczywistością, a stają się jedynie produktem pracy naszego umysłu. Wtedy możemy być wolni od naszych automatyzmów, schematów i działać w zgodzie z samym sobą.
Na pytanie, czym jest dla mnie trening uważności, mogę odpowiedzieć cytując słowa Marka Twaina, który powiedział kiedyś, że to nie jest tak, że przestajemy się bawić, kiedy się starzejemy, tylko zaczynamy starzeć się, kiedy przestajemy się bawić. I uważność jest dla mnie formą intencjonalnej, rozwijającej zabawy, zabawy dziecka, które z ciekawością obserwuje to, co jest. Zabawy pod opieką mądrego, troskliwego rodzica, dającego poczucie bezpieczeństwa, a zarazem akceptacji tego, jakim się po prostu jest. To autentyczne bycie i obserwowanie danego momentu bez żadnych filtrów oceniania, porównywania daje poczucie harmonii, spokoju i opanowania.
A to w dzisiejszym świecie jest bezcenną wartością. Zapraszam Was na spotkanie z uważnością już niebawem. Do zobaczenia.